Kurs praktyczny jest kursem, który zostawia u nas jak najwięcej wiedzy, takiego doświadczenia, które bezpośrednio możemy później przenieść na pracę w gabinecie. Dlatego polecam tego rodzaju kursy, które są połączone z praktyką.
Oczywiście polecam kurs swoim kolegom po fachu. Dla osoby, która już coś podobnego robi i ma jakieś pytania albo spotyka się na drodze leczenia pacjentów z jakimiś problemami, to ja chcę wiedzieć, dlaczego coś poszło nie tak i nie zawsze mogę sobie sama z tym poradzić albo zapytać u kolegów, więc akurat tutaj lektor potrafi wytłumaczyć dużo, dużo rzeczy naprawdę z własnego doświadczenia i pokazać i też nauczyć.
Wiedzę, którą tu zdobyłam, na pewno zastosuję w swojej praktyce.
Chciałam rozszerzyć informacje, które były zawarte w pierwszym kursie, dlatego uczestniczę w module numer 2, po to, aby poszerzyć całą wiedzę zdobytą na tym kursie numer 1 i aby usystematyzować wiedzę zdobytą na tym pierwszym kursie. Kurs doktora Żarowa jak najbardziej spełnił moje oczekiwania. Myślę, że ta pewność siebie w przyjmowaniu kolejnych pacjentów będzie jeszcze większa. Doktor Żarow w bardzo przystępny sposób przekazuje wiedzę i odpowiada na wszystkie pytania, rozwiewa wątpliwości uczestników tego kursu, dlatego zachęcam gorąco do uczestnictwa w tym kursie. Jak najbardziej polecam kurs wszystkim moim kolegom i koleżankom, aby zgłębili wiedzę na temat deprogramacji Koisa, na temat tego, co robią źle w swojej praktyce i jak mogą jeszcze usprawnić pracę w swoim gabinecie.